Witam, witam, witam. Tym razem BMW R1150 GS. Motocykl z 2003 roku, pochodzi z Austrii. Jest to motocykl od pierwszego właściciela, jedynego od samego początku. Także tutaj właścicielowie się nie zmieniali. 100 tysięcy przebiegów w tej chwili ten motocykl ma, czyli duże, duże nic na taki motocykl. Ubrany jest dodatkowo, ja tutaj nałożyłem ten Baxter, bo znaleźliśmy to w kufrze centralnym i tą torbę i tą skórę na zbiornik. Ja za chwilę ją zdejmę, tylko chciałem zaprezentować, że ona jest, takie coś jest w zestawie do tego motocykla. Postaram się tutaj zdjąć, żeby to nam nie przeszkadzało, pokażę jego walory. Dobra, i teraz tak. Słuchajcie, motocykl bezwypadkowy, niemalowany, calusieńki w oryginale, doinwestowany, pan jeździł do samego końca. Pojawił się pewien maluteńki problem i nie wiedział, co z tym problemem zrobić. Serwis się na niego, powiedzmy, że wypiął. No i pan postanowił, że trzeba go sprzedać. O, tutaj jak widać pod kątem jest taka mała wgnioteczka, tu ją widać, a ona pod kątem jest tak naprawdę widoczna, bo jak zacząłem kręcić ten filmik, to dopiero ją zauważyłem. Pełen oryginał, wszystko od początku, każda naklejeczka oryginalna, opony, kostka, 22 rocznik, tarcze hamulcowe były zmieniane na 90 ileś tam tysięcy kilometrów, są nowe wszystkie tarcze założone wtedy, także święty spokój, klocki z przodu mogę powiedzieć jakieś 70-80%. Nic się tutaj nie poci, nic tutaj nie kapie, nic tu się nie utlenia, szyba MRA z jakąś podwyżką. Także doinwestowany, bo wszystkie trzy tarcze są, słuchajcie, zupełnie nowe. No mają tam 5, 8, 10 tysięcy może przebiegu, bo chłop mi zaznaczył, że zmieniał te tarcze. Pełen oryginał, nigdzie nie szlifnięty, żadnego gleby, tutaj nic nie było, kolektory ładne, czyste, jak to na motor z Austrii, czy powiedzmy, że niemiecki taki motocykl. Pali na dotyk, chodzi pięknie, trzy kufry, jedynie do kufra centralnego nie mam kluczyka. Myślałem, że jest obsługiwany wszystkimi kluczykami, a pan nie dał nam kluczyka. Już tam powiedzmy nie interweniowałem, dorobienie kluczyka to jakieś 40 zł pod ten kufer, więc nie będę robił tutaj szaszoru. 100 dokładnie 5 tysięcy przebiegu. Nie widać w ogóle po tym motocyklu tego przebiegu. Ten motocykl wygląda naprawdę na dużo, dużo mniejszy. Pewnie nie przeraża to nikogo, że stówę nalotu, chociaż pewnie są rzesza ludzi kupujących, która powie, że to jest już straszny przebieg na motocykl. Bez wypadek, w pięknym stanie. Ja dwa razy go przegazuję. Chodzi jak nowy. Tak naprawdę silniczek. Czekajcie, bo kieruneczek jeden wrzucę. WMT się tu wyłącza, drugi wrzucę, się wyłącza. Trąbik działa, warie działają. Światełka się przełączają, także wszystko jest tutaj ok.
Pali na dotyk. Dobra, słuchajcie, trochę jestem dzisiaj podkatarzony. Dwa kluczyki do stacyjki i one też chyba obsługują kufry. Tu jakiś kabelek, nie wiem, pewnie do ładowarki telefonowej. Także mówię, w pewnym oryginale motocykl bardzo ładny, słuchajcie, bardzo czysty. To jest motocykl, który widział naprawdę asfalty, nie widział jakichś bezdroży. Są jakieś takie wiadome, chociaż takie wytarcia jak tutaj od kamyczków, no, czy tutaj na tej pokrywie, ale go słuchajcie, przede wszystkim nie myliśmy tego motocykla. Motor nie jest myty, przyjechał z drogi tak jak tak go wzięliśmy. A zobaczcie, jeszcze tutaj widać to, o, pajęczynkę. Także to dowód na to, że nawet nie był myty, wzięty z garażu od pana i dostarczony do miejscowości Iława, warmińsko-mazurskie. Ja wam go tutaj prezentuję na sprzedaż. Ładny, słuchajcie, zobaczcie, jak tutaj ten cylinder wygląda. Tu się często farba tak się łuszczy, bo to jest chyba piecowa farba. Tutaj tego nie spotkacie. Tu spotkacie czysty, ładny motocykl. Zobaczcie, jak ten kardan wygląda. To wygląda jak motocykl paroletni, a nie motocykl 20-letni. Także tutaj przebieg 100 tysięcy to żaden wyczyn na ten motocykl. Zobaczcie, jak wyglądają szprychy w takim motocyklu. Wszystkie są piękne, błyszczące. Mówię, ten motocykl nie był nawet myty. To też o czymś świadczy, jak on jest fajnie zachowany. Także fajny naprawdę egzemplarz. Jak ktoś chce turystykę uprawiać taką naprawdę wyczynową, taką naprawdę z kilometrami robić, nie w niedzielę do Stegny i z powrotem, a jeździć, no to jak najbardziej wskazana jest to maszyna. O tej wgniotce na zbiorniku, no to zobaczcie, tu pod kątem jej nie widać. Jak tu się tak przychyliłem, to dopiero ją zauważyłem, że ona coś tam, o tak, że coś tam jest. Telefon do naszej firmy to 500 134 533. Motocykl znajdziecie na stronie Otomoto na OLX-ie. Na Otomoto tych zdjęć tego motocykla jest tam ponad 35 sztuk. Na OLX-ie jest ich mniej, tam 4 czy 5 OLX pozwala zamieścić zdjęcia. Także jeżeli szukacie takiej pewnej, fajnej maszyny na ładnych oponach, świeżych przede wszystkim, na nowych trzech tarczach hamulcowych, zdrowych klockach i maszyna, która wygląda naprawdę zdrowo, pięknie i czysto, no to zapraszam do firmy Sylwmoto do Iławy. Telefon do nas to 500 134 533. Na pewno gwarantuję, że ten model Was nie rozczaruje, bo jest to naprawdę wychuchana maszyna. Jest kompletna, nic tutaj nie jest odłamane, nic tutaj nie brakuje. Bynajmniej tak mi się tutaj wydaje i w pełnym oryginale lakierniczym, bez żadnych przygód po drodze, pomimo swojego, powiedzmy, wieku.
Więcej nie powiem, bo nie jestem fanem marki BMW i też nie jestem znawcą tego modelu. Bardziej zajmuję się handlem tymi motocyklami niż jakby dociekaniem, co tam je boli. Powiedzmy, i lubię motocykle japońskie, ale no niestety handluje się wszystkim. Tym bardziej, że popyt na motocykle typu Adventure, takie jak tutaj, a tym bardziej BMW GS jest bardzo duży, więc jeżeli trafi mi się jakiś taki egzemplarz, który moje oko przykuwa, no to z miłą chęcią go biorę i Wam oferuję. Myślę, że tutaj ten, co przyjedzie pierwszy po ten motor, obejrzy, to będzie mega zadowolony. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Co to jest? Jakieś gniazdo. Także jest mega fajny, mega czysty i mega zadbany motorek. Także serdecznie zapraszam, przyjedźcie, obejrzyjcie sobie, zrobicie sobie jazdę próbną. Może akurat skusi Was ten model. Myślę, że jest to dla wysokiego chłopa. Ja mam 1,73 m wzrostu. Myślę, że radzę sobie tym motorem, ale dla mnie on jest za dużym motocyklem. Także zapraszam serdecznie do Iławy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.